Witam Was bardzo serdecznie w drugim dniu vloga. Jesteśmy już w Watykanie, nawet już nie w Rzymie, a w Watykanie.
Właściwie film szwankujemy.
Za mną jest Bazylika Świętego Piotra i dzisiaj będziemy zwiedzać bardziej Watykan.
Dobra, to patrz.
Ym, jesteśmy na placu, gdzie zawsze transmisja z Przeproszeniem się z Aniołem Pańskim i jest to spore i troszkę się nie mogę odnaleźć, bo ciężko w ogóle tutaj rozpoznać.
Ale za chwilę wszystko się wyjaśni.
Tak jest. Także... Mm, jaką jest pierwszą ciekawostką?
Mogę pokazać pierwszą ciekawostkę. Uwaga. Popatrzcie na te kolumny tutaj, nie?
Aha.
Wszystkie, widać te cztery rzędy. Nieważne gdzie popatrzycie, tu stoimy na wprost, no to faktycznie zachodzi za siebie, ale tutaj znowu nie. I tam też widać cały rząd. A za chwilę pójdziemy na miejsce, które wam się spodoba.
Dobra, no to idziemy w takim razie.
I człowieku, masz jeden rząd kolumn.
No.
<laughs> Kuźwa. Jeden rząd kolumn. Tam nie.
Mi jeszcze, mi jeszcze nie.
Tam jest drugie, drugie miejsce, gdzie jest to samo.
Aha, czyli tam jest drugi. Okej, dobra, teraz ja staję, czyli stajemy na środku.
Jest jeden rząd kolumn, gdzie tam są cztery rzędy kolumn.
Nieźle to wyliczyli, no. Całkiem, całkiem wybitnie. Całkiem wybitnie. To jest ciekawostka, którą warto zapamiętać. Wow. I tam jest Bazylika Świętego Piotra. I kopuła. Jak się nazywa ta kopuła?
No, no, zaczyna się na B.
Okej, a kończy się na Bazylika Świętego Piotra. <laughs> Dobra, yy, przeszliśmy wszystkie bramki chyba. Marek? Tak. Dobra, przeszliśmy wszystkie bramki.
<laughs> Wchodzimy już do bazyliki.
I teraz wchodzimy do bazyliki. Będzie, mam nadzieję, że gigantyczne wrażenie, ale myślę, że będzie na pewno.
Mogę się doczekać waszej miny.
Już to wygląda niesamowicie.
To jest Brama Miłosierdzia. Ona była otwarta w dwa tysiące szesnastym, przechodziłem przez nią.
Wygląda to niesamowicie już teraz. Co dopiero. Jakie to w duże jest, ty. Ale bydle. Jest, ty. Jest pięknie. Idziemy. Jesteśmy już. Założę moc, żeby lepiej widzieć. No i jest. Robi to wrażenie naprawdę. Jest, jest naprawdę pięknie. No i ludzi też dużo. Ale warto, naprawdę warto.
Wyszliśmy właśnie z Bazyliki Świętego Piotra, która jest tuż przede mną. O, tam. Ym, idziemy teraz do Zamku Michała Anioła i jeszcze jeden punkt wycieczki, który jest na razie tajemnicą, ale będzie naprawdę, myślę, że ładnie. Mm. I fu, no robi wrażenie bazylika. Teraz patrzę na nią i jest naprawdę, naprawdę niesamowita i w środku, i na zewnątrz. Wow. A tutaj jest miejsce, gdzie postrzelili Jana Pawła drugiego.
Tutaj był zamach. To był zamach na Jana Pawła drugiego.
Wiesz po tym, czy...
Tutaj, centralnie w tym miejscu.
Niezłe. Niezły, niezły, naprawdę genialny widok. Eee, na tym miejscu, tak Marek, na tym miejscu co było kiedyś?
Tutaj kiedyś były budynki, tylko że któryś z władców tutaj wtedy co był, wykosił wszystko, żeby Watykan nie robił takiego wrażenia, bo kiedyś się wychodziło między budynkami i od razu był Watykan, a teraz jest już centralnie ścieżka do Watykanu zrobiona.
Tak jest. No ale to wciąż robi wrażenie według mnie. Nawet y, to coś jak pola elizejskie, y, tylko bez, y, bez, bez, bez drzewek, bez niczego. No wygląda to naprawdę oszołomiająco. Wow. Mieliśmy iść do zamku, ale chyba nie idziemy do środka i za to na moście miał być widok. Ale jest remont. Przy remontach nic nie widać.
Widzicie te miecze wyciągnięte w stronę Watykanu właśnie.
O właśnie, a tutaj Marek jeszcze o mieczach wspomina. I one są wyciągnięte w stronę Watykanu.
No nie lubili się z kościołem.
Nie lubili się, to prawda. No i tak to wygląda. A jednak będzie widok. Tam był tylko, tam był tylko remont i to, no... Całkiem niezły ten zamek. Idziemy sobie wzdłuż Tybru e, do Popolo. Co to jest? Nie wiem. Ale się dowiem. E, a tutaj mijamy dwa kościoły. Jeden jest Świętego Piotra. Chyba? Albo Świętego.
One są dwa połączone w ogóle.
Są dwa połączone. Niesamowite.
Na schody hiszpańskie lecimy.
I tam jest, bo teraz jest w Rzymie taki międzynarodowy turniej tenisowy, bodajże W T A, tak, W T A. Um, I e, właśnie Iga zaczęła, jest godzina dwunasta, a ona zaczęła jedenasta, tylko że przy stronie Romy i Lazio, gdzie jest troszeczkę dalej. Mamy przewodnika teraz, ksiądz do nas dołączył, tutaj mamy Karola.
To jest ten y, ołtarz ojczyzny. Tam jest ołtarz ojczyzny, tam, gdzie byliśmy wczoraj. Ojej, jak to daleko jest.
Wszystko widać na przestrzał. I obelisk z Egiptu. I tam jeszcze idziemy na górę, tam do ogrodów.
Co kupiłeś?
To Nikola Zalewski.
Co kupiłeś?
Kupiłem piękną czapencję.
Nie, no nie mogę być gorszy. Idę kupić czapkę. Idę kupić czapkę. Ale sklepik mają przepiękny, chcę wam powiedzieć. Naprawdę jest... Jest w czym wybierać i mają dosyć sporą kolekcję takich fanboyowskich rzeczy. Jeżeli gdzieś tam oglądacie yy, w laku nagrywam takie wyjazdy, yy, to też porównuję i genialny fanshop naprawdę, naprawdę robi wrażenie. Nie mogło być inaczej, nie mogło być gorszy od Marka. Też mam czaperamy! Taką samą, Karol, ładna?
Piękna jest po prostu, ale nie mogę go poznać teraz. Piękny jest.
<laughs> e, tutaj jest tenis, albo jakieś korty treningowe bardziej, albo coś, coś, coś innego.
Nie.
E, jest muza, jak nie wiem. A tutaj obelisk, ale nie wiem skąd.
Skąd? Skąd on jest? Skąd on jest? Karol, skąd on jest ten obelisk?
Y, Ja myślę, że...
To, to, to chyba papież pisał, nie? Jakiś.
Ja myślę, że papież egipski.
Chyba tak.
Jest przepięknie, naprawdę.
Jest cudownie.
I ta czapka też mi dodaje uroku jak najbardziej, prawda, Karol?
Ja myślałem, że tobie się nie da dodać uroku, a ona ci dodała po prostu.
A jednak się da.
Jestem zachwycony.
Jest pięknie, naprawdę. Tutaj jeszcze ten akompaniament muzyczny, jakże pięknie dodaje uroku, jakże tej pięknej palmie również. Jest uroczo, naprawdę adorable, naprawdę uroczo. Idziemy dalej, yy, idziemy na schody hiszpańskie.
Najszersze i najdłuższe w Polsce.
Tak, w Polsce?
Na świecie!
Polskę górą!
W, w, w Europie, w Europie, w Europie.
W Europie, żartujemy oczywiście. Mamy czapeczki, ale wyglądamy jak bliźniacy trochę.
Z jednej wycieczki jesteś.
Z jednej wycieczki. Bez kitu, ta jedna wycieczka. Tylko Karol się trochę wygnił, ale też ma czapkę. To najważniejsze.
Ważne, że ma.
Yy, moi drodzy, jest... normalnie czuję się jak na wakacjach, a jeszcze mam do napisania licencjat.
O, obelisk.
No, niekorzystne to wszystko.
Nie przypominaj.
Ale na szczęście jest pięknie, jest ciepło i jest normalnie lato, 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 gelato, gelato, gdzie to lato.
Lato, no lato. To jest lato.
Ach, idziemy i pokażę wam, jak te schody wyglądają. Bo ja jestem na przykład zdziwiony.
Po prostu będzie
To już przed, przede mną, przed wami też.
bazylika i obelisk. I potem już schodami w dół do metra.
Tak jest. Siup. No i jesteśmy na tych schodach hiszpańskich. Tak jak Marek mówił, są to najdłuższe schody w Europie. No i... I jak najbardziej to nie są te schody przecież. Przecież was, was bym sprankowałbym was. It's a prank, bro. Przede mną są te najdłuższe schody hiszpańskie, tak Marek? To wszystko. A,
Hiszpański, a nigdy winda hiszpańska.
czyli to są te wszystkie schody. No, Nice. I znowu dużo ludzi.
Znowu dużo ludzi, ale bardziej więcej ludzi jest na dole niż na górze, nie?
Tak, myślę, że z dołu będzie lepszy widok zdecydowanie. Z tego...
Chociaż to robi klimat takich włoskich uliczek po prostu, wiesz, chociaż wszystko jest przeludnione, ale jest w miarę czysto jak na inne miejsca w Rzymie.
Oj tak, oj tak. Czekaj, bo Marek patrzy. Co?
Ja tu byłem i walę nad morze, elo!
O.
<laughs> I on tu był i wali na schody hiszpańskie.
Roszpunko!
<laughs> Zapraszam na Instagrama. Tam pojawią się reelsy i zdjęcia z właśnie z naszego wyjazdu z Włoch. Jesteśmy przy y, bazylice.
Świętego Jana na Lateranie, ona jest ważniejsza niż Watykan generalnie.
Tak.
Papież zawsze jak gdzieś leci, to tutaj potem przyjeżdża, żeby się pomodlić, nie to... No dzisiaj raczej go nie spotkamy niestety, ale jutro go spotkamy.
Co to jutro? Y, I za chwilkę po tej bazylice, którą zobaczycie za chwilę, idziemy do Świętego Pawła, gdzie są
Do Świętego Pawła. Bazylika, no, Świętego Pawła za murami.
jeszcze schody.
A jeszcze Scala Santa, tak.
Właśnie, a jeszcze schody, gdzie Jezus wchodził na mękę. Wow. Jesteśmy przy Scala Santa.
Święte Schody, sprowadzone przez świętą Helenę z Jerozolimy.
Otwierają o piętnastej, jest piętnasta dwa.
To i tak dwie minuty lepiej niż przy pierwszym sklepie Asseco Roma.
Czyli Asseco, Asseco Roma, Asseco Resovia.
Y, y, tak, y, tak, a jest, ja rozwinąłem.
A S Roma, ale dobre, Asseco, Asseco, dobra. Pięknie.
Asseco Resovia, panowie.
Eee, bardzo ciekawie, tutaj jest Silencio
trzynastowiekowa
Tam jest obelisk.
i nie
kaplica i ikona
Jeden ze
wolno
Jezusa.
słynniejszych.
filmować, więc wam już nie pokażę, ale yy, może wygoogluję i później wstawię.
Jest dużo świętych.
I jest dużo świętych. Uwaga! Gdzie przeteleportowaliśmy się?
Jesteśmy w Ostii, na molo i oglądamy sobie piękne, piaszczyste plaże we Włoszech.
W Ostii? Na molo? I radar, i radar.
Bunkrów nie ma, ale jest jeszcze lepiej.
Radar przy okazji, ale to nie patrzymy tam.
Nie patrzymy tam.
Yy, tam się kopią, tam się kopią i mamy piękne, czyste morze. No po prostu
Moi drodzy, no przeteleportowaliśmy...
szkoda, że nie idziemy się kąpać.
No szkoda, przenieśliśmy się szybko metrem, szybko, w sumie całe pół godziny chyba, albo pół godziny, ehm, nad morze, na wybrzeże i jest przepięknie, moi drodzy.
Naprawdę.
Jeszcze nie jest to okres taki typowego odpoczynku nad wodą, ale no tutaj już ludzie zaczynają i można odpocząć chwilkę, można się zrelaksować. Jest pięknie, my później idziemy na jedzonko. O, nawet nie wiem, gdzie my ostatnio byliśmy, chyba byliśmy na schodach hiszpańskich, których nie pokazałem, bo, e, bo nie można było filmować w ogóle.
Karol jest pierwszy raz w ogóle.
Jest pięknie, znaczy nie, nie do końca pierwszy raz.
Ale nad morzem takim...
Byłem nad Morzem Bałtyckim.
Tak.
Kacper nie uznaje tego morza, to jest Jezioro Bałtyckie.
Ja też nie. To jest jezioro Bałtyckie.
Więc pierwszy raz jestem nad Morzem Tyrreńskim, jestem pierwszy raz nad morzem Wło- przy Włoszech po prostu.
W ogóle. W ogóle morzem, prawdziwym, pięknym, czystym morzem.
Tak. Uznaliśmy z chłopakami, że gramy w G T A pięć i po prostu poruszamy się takim wybrzeżem.
Tak, no, no zobaczcie, zobaczcie, to, to jest coś jak Santa Monica.
Ale wiecie co, ja zawsze chciałem się wybrać właśnie do miejscowości, gdzie będą, będzie nie tyle morze, ten bezkres wody po prostu, ale te kolorowe budyneczki, gdzie będzie,
Trochę tak. Tak.
No to jest pięknie.
gdzie po prostu pięknie.
Jest super, można chodzić. Jest naprawdę, naprawdę przyjemnie. Karol, super?
Gasparo, la vita è bella!
Jest super. A jest też Polacy tutaj są i pogadaliśmy chwilę i mówią, że naprawdę fajnie, że, że super, także Polska góra, Polska jest wszędzie, ale radar chodzi chłopaki, nie? Ci co wiedzą o radarze, człowiek. Aż mnie boli jedna część normalnie ciała, bardziej niż inna, nie? I to nie są nogi. <laughs> Moi drodzy, jesteśmy na pizzy. Elegancka pizzunia. Hop, Karol też tutaj wcina, Marek też wcina. Jest elegancko. Słuchajcie, te pizze są tak genialne i tak dobre, że one, wiecie, takie zwykłe, najzwyklejsze, ale tak poprawne, że to jest niesamowite.
Takie zwykłe.
I co ciekawe, w tym wszystkim jest to najlepsze, że na przykład taka z pieczarkami, ona, te pieczarki nie próbują się, wiecie, wybić z tłumu, one próbują właśnie być korelujące z tym ciastem i serem i z tym sosem pomidorowym, który jest jakże genialny. Tak właśnie te pizze smakują.
A ser.
I ja to jadłem, pozdrawiam.
I ja tu byłem.
Drodzy, ser gra symfonię smaków na waszych zmysłach. Wy po prostu chwytacie każdą chwilę.
No żałujcie po prostu, kurna, że was tu nie ma.
Jesteśmy tu i ludzi nie ma, <laughs> akurat i ludzi tu, e, jak to mówiła jedna z polskich piosenek. Za chwilę idziemy na, na pociąg i walimy do centrum pod Koloseum. Witam, mam wino i jestem pod Koloseum. A Marek idzie focić. Karol, jesteśmy pod Koloseum.
Otwieram karton wina ze swoją dziewczyną.
E, tak.
Chciałbym, żeby ten czas nigdy nie przeminął.
Nie przeminę, minął, nigdy nie przeminął. Jest pięknie, moi drodzy.
Otwieram karton wina też.
Jesteśmy ostatnie momenty pod Koloseum, yy, bo jutro, bo jutro już tylko na Watykan i później do, na, na, na lotnisko.
Dalej jest pięknie.
Yy, I piję winko pod, yy, pod Koloseum, więc
To, to może dzisiaj to było plot twist dnia po prostu.
tak, tak. I ten, to morze, później brodziliśmy też w, w morzu, także genialnie, było naprawdę super dzień. Troszkę odpoczęliśmy więcej niż zwiedzaliśmy. Uff!
Stópki wymoczyć po całym dniu, no to po prostu coś pięknego.
O!
Te panie, tam gdzie jedliśmy w tej pizzerii, te, te pizzki.
Tak! Jak wychodziliśmy ogólnie z tej pizzerii, gdzie nagrywałem jeszcze, yy, one były tak przemiłe i tak szczęśliwe, że my kupiliśmy u nich pizzę i one jak machały nam, jak wychodziliśmy, to po prostu było tak słodkie.
Ja, ja mogłem powiedzieć, poszpanować włoskim, powiedzieć to wszystko, e tutto, po prostu jak <laughs> zamawiałem. I ona też się pocieszyła mną, że ja spróbowałem coś po włosku powiedzieć.
Tak, tak, także mega są słodkie, mega.
To, to było takie piękne.
Och, no i nasza przygoda dzisiaj w Rzymie powoli dobiega końca. Oczywiście e, jeszcze się nie żegnam, bo na koniec dnia chyba będzie taka lekka niespodzianka malutka, prawdopodobnie.
Miejmy nadzieję.
E, ale na pewno zapraszam Was już teraz na Insta mojego, tam wlecą foty, a już teraz są relacje e, zapisane, więc zapraszam, zobaczcie sobie, tutaj jest e, mój linkacz, na dole w opisie też jest. I kochani, rzymska powoli, po, przygoda powoli dobiega końca, jutro już tylko wylot i papież, więc nie będę pewnie was męczył, ale będzie...
Zanim powiemy papa, jeszcze będzie papież, także...
Tak, zanim powiem papana, takie na amen, to będzie amen, ale od papieża. <laughs> Także my idziemy jeszcze na pastę jakąś yy, i pasta la vista, hasta la vista.
Eee. No to pasta la vista.
Zjedzone pięknie i za chwilkę będziemy ruszać na pociąg. Mamy jeszcze trochę czasu, pewnie coś zobaczymy na spokojnie. Pochodzimy sobie po mieście. Tak się kończy nasza podróż, dzień w sumie trzeci, a drugi pełny we Włoszech, w Rzymie. Byliśmy no, w wielu miejscach naprawdę, trasą, którą Marek ułożył, była świetna. Zapraszam do niego na kanał, Instagram mój jest w opisie, zapraszam bardzo serdecznie. I tak kończy się nasza przygoda rzymska, ale nie jest to ostatnie słowo, z tego względu, że na pewno tu kiedyś wrócę, bo jest tu przepięknie, uwielbiam klimat ogólnie południowych krajów. Eee, no jest naprawdę, naprawdę co zobaczyć eee, i co zjeść, bo kuchnia południowa, śródziemnomorska jest wspaniała, naprawdę polecam każdemu. Uff, jutro pewnie tylko Anioł Pański, więc zobaczycie, jak papież pozdrawia nas wszystkich z okna. Wow, aż mi talerz, aż mi widelec poleciał na talerzu. Och, piękne podsumowanie. No myślę, że Dolce Vita to jest chyba idealne na to wszystko. Zapraszam Was do poprzedniego filmu, który wyświetla się właśnie teraz. I co? I tak właśnie kończy się nasza rzymska przygoda. Także do zobaczenia już w następnym vlogu. Dla nas mówił Garotu.
Jeszcze jutro papież.
Tak jest, jutro był papież. Marek właśnie przyszedł i widzimy się już niedługo.
Dobra, ja już
Byliśmy, wyszliśmy właśnie z resto.
Co się wydarzyło?
To jest niesamowite, muszę to opowiedzieć, słuchajcie. Wychodzimy i gość okazało się, że jest, znaczy nie jest, ale ma rodzinę z Polski, z Dolnego Śląska. I chodźcie, mam, powiedział nas, chodźcie, mam dla was surprise. No i idziemy, ja taki w szoku, co to będzie?
Co się dzieje?
No i dał nam taki likier cytrynowy, genialny, Marek musi popijać.
Ja nie piłem alkoholu trzy lata, dobra?
Ka- Dobra.
Ja dostałem Schweppesa.
Więcej już, więcej już nie będę.
Karol nie może.
Zrobiłem wyjątek, bo jestem we Włoszech.
<laughs> Karol wypił Schweppesa, bo on nie może pić alkoholu, ale generalnie genialny likierek cytrynowy, naprawdę świetny, szczerze nie piłem jeszcze takiego.
Dobra, już się rozcieńczyłem. <laughs>
Muy to bonito, muy to bonito, ale gość jest prześwietny. Restauracja przy jakiej stacji metra?
Coś Angelo to było, co to było?
Eee, przed nami Cavour.
Cavour właśnie.
No, znajdę stację.
Yy, tak, idziemy, idziemy właśnie na metro, na Cavour.
Ej, to idziemy na metro?
Yy, szczerze polecam, dobre jedzonko, naprawdę dobre jedzonko. W sumie ceny są bardzo w porządku.
Gli Angeletti, Gli Angeletti, Gli Angeletti.
Ocenka... Ta, o, Lia Angeletti. Yy, ocenka cztery zero na Google, yy, ale myślę, że nawet bym dał cztery i pół spokojnie.
Nie, jest to pyszne.
Wezmę was na Circo Maximo.
W sumie... Okej, dobra. Yy, także genialne i szczerze, mega fajna historia. Nie spotkałem się z tym jeszcze. Także pięknie. Czy właśnie metro podjechało? Nie. Dobra, lecimy dalej. I lecimy na cyrk jeszcze, czyli... Co? Czy jeszcze się nie muszę żegnać? Widzimy się za chwilę.
E in altri paesi si celebra la solennità dell'Ascensione del Signore. Il Vangelo della Messa afferma che Gesù, dopo aver affidato agli Apostoli il compito di continuare la sua opera, fu elevato in cielo e sedette alla destra di Dio. Così dice il Vangelo. Fu elevato.